Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie po strasznie długiej przerwie, aż wstyd się przyznawać jak długiej, ponieważ jest to chyba siedem miesięcy, ale wracam do Was, postanowiłam nagrać taki króciutki filmik, em, takie przywitanie, taki vlog, e, powiedzieć Wam mniej więcej co się u mnie działo, dlaczego mnie nie było. E, no wiadomo, że moja nieobecność była, jest spowodowana, znaczy już była, już mówmy w czasie przeszłym, była spowodowana pojawieniem się małego szkraba w naszym życiu. E, wiadomo, trzeba było nauczyć się, jak z takim maleństwem żyć i, i trzeba było po prostu sobie jakąś tam rutynę dnia i nocy, prawda, em, e, ułożyć. E, wszystko wróciło, wszystko było ok, wszystko wróciło do, słuchajcie, takiej normy, że już wiedzieliśmy co i jak i bardzo chciałam wrócić i nagrać Wam e, filmik i to zrobiłam. E, niestety jednak złośliwość rzeczy martwych i straszne problemy techniczne mi w tym przeszkodziły. Nawet nie, uważy, nie uwierzycie, jak ja się wkurzałam, jak ja się wściekałam. E, prosiłam o pomoc tysiąc ludzi i e, za który oczywiście za co bardzo, bardzo dziękuję. E, no i się niestety nie udało. Okazało się, że a to aparat był w stanie masakrycznym, potem laptop był w stanie masakrycznym, ale mam nadzieję, że teraz już będzie wszystko w porządku e, i, i te filmiki będą e, współpracowały z, <laughs> z moim laptopem, z YouTube'em, że będą się wgrywały, że jakość będzie w miarę okej. Także trzymajcie za to kciuki. Ja już wczoraj robiłam próbny filmik i było ok, także mam nadzieję, że, że wszystko będzie e, szło po mojej myśli. E, chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie wiadomości, które od Was e, otrzymałam właśnie w tym czasie, począwszy od życzenia mi powodzenia, gdy do, e, dobiegała moja godzina zero, czyli termin mojego porodu. Potem gratulacje, wspaniałe wiadomości z gratulacjami od Was dostałam. E, potem pytania, czy się dobrze czujemy, czy sobie radzimy, jak mały się trzyma. No i potem pytania w końcu, czy mam zamiar wrócić, czy wrócę, kiedy wrócę, um, że tęsknicie za mną, że czekacie na mnie. To jest nieziemskie, po prostu nieziemskie, niesamowite, wspaniałe, cudowne. Mogłabym tak wymieniać przymiotnikami, bo naprawdę serce rośnie, jak wiem, że ktoś na mnie czeka. Także bardzo, bardzo dziękuję za tą cierpliwość. Eee, I słuchajcie, co jeszcze, co jeszcze bym chciała Wam powiedzieć? Chciałabym Wam powiedzieć również, że um, <clears throat> ten YouTube, pomimo że mnie nie było, to naprawdę zbliża, zbliża ludzi niesamowicie. Przyjaźnie, które się zagłębiły um, z dziewczynami są super, naprawdę ten kontakt jest super. Nie tylko z dziewczynami, które nagrywają, ale te, które nie nagrywają, które mnie oglądały, są moimi widzkami. Wysyłamy sobie maile, prywatne wiadomości i naprawdę to jest, e, to jest świetna sprawa. E, bardzo się cieszę właśnie, że pomimo tej mojej nieobecności nie wykreślił mnie YouTube z tej społeczności i bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. E, słuchajcie, bardzo bym Was prosiła o to, żebyście mi napisali, jakie byście chcieli zobaczyć filmiki.
Zakupy z Polski mogę zrobić, ponieważ to jest taki świeży temat, ponieważ niedawno wróciłam. Chociaż Wy i tak pewnie te wszystkie rzeczy macie, znacie. Ja nie byłam od października, dlatego musiałam <laughs> troszeczkę sobie pokupować różnych pierdół, bo pierdół, ale dla mnie nowości. Projekt Denko i parę na pewno recenzji. Są produkty, które mnie bardzo urzekły, są też buble, może update o pielęgnacji cery, <clears throat> także myślę, że tych filmików na początek troszeczkę będzie. Oczywiście nie chcę tutaj obiecywać, że słuchajcie, będę Wam wrzucała codziennie filmik, bo to po prostu nie jest możliwe, ale na pewno będzie to częściej. Um, mam nadzieję, że mały żuczek mi na to pozwoli. <clears throat> No i tyle chyba, słuchajcie, tyle. E, pomimo, że siedem miesięcy nie nagrywałam, to cały czas powtarzam, słuchajcie, i chyba będę to słuchajcie, słuchajcie, powtarzała i to się po prostu nie zmieni. Um, I co? I nie wiem. I chyba już tyle. Um, jak coś, to piszcie do mnie, ponieważ po prostu <laughs> nie wiem, co mam mówić. Naprawdę, tak długo nie, nagry- nie nagrywam, że nie wiem, co mam mówić. Także jak coś, to czekam na Wasze sugestie co do filmików, na Wasze pytania. Um, I słuchajcie, jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, za tą cierpliwość i za to, że, um, za to, że na mnie czekaliście. I do zobaczenia wkrótce. Buziaki, pa pa!